Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Szukam, o Panie, Twego oblicza. To fragment z psalmu, który nam dzisiaj towarzyszy w liturgii czytań. W każdej udręce, w każdym smutku i niepewności oblicze Boga odciąga naszą uwagę od zła. Jego słowa oddalają od nas ducha nieczystego i przywracają wewnętrzny pokój. Człowiek, którego opisuje dzisiaj Ewangelia, szukał oblicza Boga i odnalazł i Boga, i pokój wewnętrzny. Obcowanie ze słowem Ewangelii oczyszcza z grzechu. Mamy dzisiaj ogromny przywilej możliwości obcowania z Ewangelią codziennie, w Eucharystii i w czasie indywidualnej lektury Biblii. Dostęp do Słowa Jezusa nigdy nie był tak szeroki. Korzystajmy z tego, szczególnie w chwili, kiedy nachodzą nas złe myśli i zwątpienie.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.